Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam was serdecznie na kolejnym poranku z krypto. To, że wyjazd jest, każdy widzi, ale nie przestajemy nadawać do was na żywo. Znaczy ja nie przestaję, jestem tu samemu, także fajne dubajskie wdzianko. No, nie mam dubajskiego wdzianka, aczkolwiek widziałem ich tonę w różnych kolorach i tak dalej, ale całkiem fajnie to wygląda i podobno wygodne. Nie wiem, może sobie zakupię. Mike wczoraj chciał, żeby mu jakąś czapkę na krycie głowy stąd przywieźć. Zobaczymy, czy zmieści do torby. Dla tych, co nie wiedzą, oczywiście wczoraj wpadł wieczorem film z drugiego dnia konferencji, także oczywiście zachęcam do obejrzenia i jeszcze wam później go pokażę. Kamil, jak po wywiadzie Szymona. Jakim wywiadzie Szymona? Nie wiem o żadnym wywiadzie Szymona, oprócz tym, co wrzucony został gdzieś tam na Twittera chyba, tak? Uwierzcie mi, że my się nie widzimy tutaj zbyt często, w sensie już na samych targach, bo ja latam, szukam innych projektów, nagrywam i tak dalej. A przejście z jednego miejsca na drugie trwa kupę czasu, także no. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? No przejdźmy, przejdźmy po prostu do konkretów, przejdźmy do, do newsów, które sobie dzisiaj przygotowałem. Też i nie jest jakoś <clears throat> za dużo, bo zbieram się i, i tak naprawdę lecę na trzeci dzień konfy, a rano jeszcze byłem sobie półtorej godziny na plaży, powiem wam, epickie, epickie, trzydzieści jeden stopni morze, także uff, sam sobie zazdraszczam. Dobra, Bitcoin sześćdziesiąt dwa trzysta, Ethereum trzy osiemset, Binance Coin zbliża się do pięciuset dolarów. Oczywiście odbyło się palenie tokenów B N B, co spowodowało wzrost ceny tego tokena. Przeważnie jest palenie, jest dump, a tutaj było palenie i Binance Coin rośnie. Ale o Binance Coinie jeszcze sobie słówko powiemy później. Dobrze radzi sobie Olympus, O K B oraz Fantom. Najgorzej Spell Token oraz Flow. Wykres Bitcoina, no idziemy na te A T H, idziemy, idziemy, zbliżamy się do tego A T H, już bo nam bardzo niewiele brakuje. Zobaczmy procentowo, ile to jest. trzy, cztery, pięć procent. Nie tutaj formację zdechłego kota, tylko formacja. Tutaj obecnie cena cztery procent niecałe nam brakuje do nowego A T H. Także <clears throat> mówiłem, każdy kupuje po kilkadziesiąt dolarów i jesteśmy na nowym szczycie.
Fear and Greed <clears throat> siedemdziesiąt pięć punktów. Także chciwość na rynku oczywiście jest. Na O K X w ogóle w parze Bitcoin do U S D T doszło do jakichś potężnych ruchów i potężnym wolumenie powyżej dziesięciu tysięcy bitcoinów. I z tego, co podają tutaj informacje, wydaje się, że to było oczekujące zlecenie sprzedaży na około czternaście tysięcy bitcoinów. Także ktoś wystawił sobie po, w okolicach tej ceny sprzedaż czternastu tysięcy bitcoinów. No i te bitcoiny zostały sprzedane, aczkolwiek jak tutaj jest napisane, zjedzony został ten buy order, także bardzo szybko one znikły z rynku. Więc łapka w górę dla tych, co to wykupili. Ktoś chciał zrzucić cenę zapewne, nie udało mu się, więc to pokazuje, przepraszam, tylko i wyłącznie to, jakie jest parcie, jaka, jaki jest popyt w tym momencie na bitcoina. Więc, yy, no dobrze dla nas. Parę małych newsów, Smart Electrum, yy, wyniki giveawaya z współpracą z Tensetem, więc szukajcie informacji tutaj w tym dokumencie googlowskim. Druga informacja, rezultat whitelisty Private B jest dostępny już też u nich na Twitterze. A tutaj jeszcze odnośnie wczorajszego wystąpienia Grześka na moim kanale w drugim dniu relacji, powiedział mi i pokazywał to zdjęcie na telefonie, zobacz, jakie mam fajne zdjęcie z C Z-em i okazało się, że C Z był cholernie blisko tego, gdzie ja byłem w tamtym momencie i nie spotkałem tego człowieka, nie udało mi się zrobić fotki, a przyjechał wczoraj, nie wiem, czy będzie dzisiaj, ciężko powiedzieć, natomiast no, jak on mi mówił, to byłem, nie wiem, ze sto metrów tak naprawdę od niego, pewnie bym zobaczył wianuszek ludzi gdzieś chociaż z daleka, ale tam jest wszystko tak u-, ściśnięte, że nie dał rady. Szkoda, szkoda. Będę polował jeszcze dzisiaj. No i jeżeli chodzi o Binance, no to tak jak powiedziałem, było palenie tokenów, siedemnaste już palenie tokenów, sześćset czterdzieści milionów dolarów w B N B zostało spalonych, jeden z największych, e, chyba też, e, paleń. Zobaczmy tutaj, czy jest ta tabelka taka pokazana. E, milion trzysta trzydzieści pięć tysięcy B N B łącznie, łącznie spalone, a teraz, e, zostało spalonych ile? siedemnaście? Nie. Total B N B supply decreased from approximately... Aha, czyli zostało spalonych... Nie, no to teraz musiało zostać spalonych. Tak, teraz zostało spalonych milion trzysta pięćdziesiąt pięć, trzydzieści trzy, jeden trzy trzy pięć, ok. B N B wcześniej było mniej, mniej, no i największe czternaste palenie było trzy miliony sześćset tysięcy B N B, więc bardzo dobrze. To może jak najbardziej wpłynąć pozytywnie, już wpłynęło pozytywnie jak kurs B N B. Jak przebijemy A T H, to na giełdy będzie się rejestrowało jeszcze, jeszcze więcej osób. Jeszcze więcej osób się będzie rejestrowało nowych, jak zobaczą, o kurde, Bitcoin A T H, no to dołączmy do wagonika, więc będą kupowali te B N B coiny, więc według mnie B N B spokojnie może przebić tysiąc dolarów w tej hossie.
Paznokcia sobie za to odda-, od-, nie oddam, natomiast myślę, że, że łyknie ten tysiąc dolarów. Skoro było już sześćset pięćdziesiąt, to dlaczego nie ma być tysiaka? Tutaj na Wall Street ciekawa, e, ciekawa fotka. Ktoś podrzucił mnóstwo bananów pod, pod byka. E, mówią, że to jest reklama właśnie Bored Apes, czyli tych N F T-ków Boards, żeby pokazać ich siłę. Dlatego te banany tutaj są rzucone, no bo te małpy Bored Ape, te N F T-ki produkują banany, które dają wam też kupę kasy mm, w skali roku tak naprawdę, więc no. Jeszcze jeżeli chodzi o N F T, platforma Rarible stara się obniżyć opłaty za Ethereum, gaz, które ograniczają tak naprawdę wielu inwestorów na wschodzącym tym rynku. Nowa usługa ma szansę zrewolucjonizować tą przestrzeń związaną z nową technologią. Zamiast tradycyjnej metody, w której dane są przechowywane w sieci blockchain, natomiast natychmiast po emisji tokenów Rarible ogłosił w poniedziałek, że w ramach nowego programu N F T wybija się w momencie, nie w momencie powstania, ale w momencie zakupu. To kupujący płaci opłaty za gaz przy zakupie przedmiotu, czyli nie my najpierw tworzymy N F T-ka i płacimy czterysta dolarów opłaty transakcyjnej na, za to, że go utworzymy, tylko jeżeli ktoś go kupi od nas, to on jest w tym momencie mintowany na sieci, ta osoba, która go kupiła, dopiero płaci opłatę transakcyjną. Więc no troszkę będzie, e, troszkę czy wolumen spadnie, Pff, ciężko powiedzieć, no bo no może spaść, bo jak kupowaliście jakiś token N F T za zero przecinek zero jeden E T H, a teraz macie tyle samo opłaty transakcyjnej zapłacić, no to nie wiem, czy będziecie chcieli płacić sto procent więcej w tej cenie, żeby taki token kupić. Zobaczymy. Użytkownik zapłacił pięćset tysięcy dolarów opłaty za nieudaną transakcję na Ethereum. Zobaczcie, tu jest ta piękna transakcja. E, potwierdzona. Została ona potwierdzona i wysłała, wysłana do mempoolu. pięćset tysięcy, nie wiadomo, czy to pomyłka, czy o co chodzi. Nadawca zapłacił równe kolejne trzydzieści E T H po nieudanej transakcji. Prawdopodobnie płatność ta miała anulować drugą transakcję dokonaną podczas aukcji S T R P. E, Jeden z użytkowników skomentował to tak, że wygląda to na ogro-, ogromny problem z platformą. Powinna ona być w stanie obsłużyć wiele adresów próbujących kupić tokeny i nawet nie próbować pobierać opłaty w pierwszej kolejności. No cóż. <clears throat> Salwador, mas-, Salwadorczycy masowo kupują bitcoina. E, Dwa nowe fakty odnośnie portfela Chivo. Ludzie są bardziej zainteresowani. E, no, czemu mi to przeskoczyło? E, że chcą za dolar kupować bitcoina. Oprócz tego otrzymali dwadzieścia cztery tysiące tutaj wpłat kolejnych, tak? No jest to ponad trzy milionów dolarów w ciągu jednego dnia, skomentował prezydent oczywiście Bukele.
Paliwo, które zasili paraboliczny wzrost na Bitcoinie. Bitcoin ładowany paliwem rakietowym. No i tutaj są jakieś oczywiście wskaźniki kolejne cudowne mówiące o tym, że Bitcoin to już poleci na milion dolarów. Także jak chcecie sobie powróżyć z kuli, to na bithub kropka p l są takie też artykuły. Robinhood, czyli ta aplikacja do kupowania akcji i też niektórych kryptowalut, mówi, że na razie nie wprowadza Shiba Inu. Wbrew oczekiwaniom zwolenników popularnego ostatnimi czasy memecoina, użytkownicy aplikacji Robinhood nie będą mogli na razie handlować tym tokenem. Jest Dogecoin, Shiba Inu na razie nie wprowadzają, także jak ktoś chce jakieś kolejne memecoiny kupować, no to musicie zostać przy Doge'u na tej aplikacji. Inwestorzy instytucjonalni wykazują zainteresowanie Bitcoinem, co inwestują klienci instytucjonalni. Na kolejnych miejscach, poza oczywiście Bitcoinem, który stanowi osiemdziesiąt siedem i pięć procent tej kwoty, y, stoją takie kryptowaluty jak, jak Polkadot oraz Cardano. To Wam ostatnio pokazywałem ten spis, y, ile czego kupili, ile tam milionów dołożyli i z każdym tygodniem tak naprawdę ta wartość wzrasta. Więc widać, że instytucje ponownie wróciły na tych cenach. Po co kupować po trzydzieści tysięcy bitka, jak można kupić po pięćdziesiąt? Więc wrócili znowu do inwestycji w kryptowaluty. Także no, dla nas oczywiście dobrze. Kawusi nie mam, mam wodę, muszę się napić. No, <clears throat> cóż to jeszcze mam za newsa? Właśnie, no bo E T F, oczywiście pierwszy E T F na kontrakty futures zatwierdzony, approved. Co musisz o nim wiedzieć, więc wszystkie szczegóły odnośnie <clears throat> tych E T F-ów, czym one są, w czym są poparte i tak dalej, znajdziecie na stronie BeInCrypto. No a dostaliśmy wczoraj jeszcze informację o tym, że drugi E T F ma jeszcze wystartować w tym tygodniu, więc już będziemy mieli dwa. I to było pewne, że jak jeden zostanie zaakceptowany, to nagle wydarzy się lawina tych E T F-ów i w ciągu miesiąca zobaczymy dziesięć zaakceptowanych. No i ten kapitał może faktycznie przypłynąć jeszcze większy do rynku krypto. I ja tylko chcę, żeby to było poparte fizycznym, prawdziwym, że tak powiem, bitcoinem. Natomiast moje zachcianki nikogo nie interesują. Zrobią jak będą chcieli. No i trwa airdrop tokenów Ariten. Informacje i wszystko, co musicie zrobić, bo jest kilka zadań do wykonania, znajdziecie na ich Twitterze Ariten, także zachęcam do, do wbicia tam i poczytania sobie o tym airdropie, bo darmowa kasa jest tak naprawdę do zgarnięcia. No i ostatnia informacja, wbijajcie na te filmy z Gitexu. Tutaj widzicie z... otworzę ten film. Sebastian, z Sebastianem Grabowskim z teamu S K Network tak naprawdę nagrywaliśmy film o Smart Cities, znaczy taki po prostu dodatek do tego mojego wczorajszego materiału. Byliśmy na hali, gdzie są właśnie same Emiraty wystawione. Był Ajman, Kuwejt, Bahrajn, Dubaj sam, Arabia Saudyjska i tak dalej. Ich stanowiska po prostu są tak epickie, są tak grube, są tak dowalone niesamowicie, że naprawdę na bogato największa kasa tam jest, ogromne projektory, ogromne jakieś rzeczy, pokazanie całkowicie przyszłości tego, jak nas A I, I O T, B I O T, blockchain, jak to po prostu rozwinie technologię.
Polecam zobaczyć ten fragment i Sebastian również ma swój kanał na YouTube, nazywa się on Miasto Miasto, pisane razem i tam już jest chyba, są chyba trzy albo cztery odcinki właśnie o różnych miastach i technologiach w nich działających i stąd oczywiście też taki materiał będzie. Tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o newsy, także jak macie pytania, to dawać szybciutko i ja lecę, i ja lecę na, na konferencję, tak, bo znowu jestem, czekajcie, nie, ona się... Nie, dziesiąta dwanaście to jest w Polsce, tu jest dwunasta, no to już też jestem dwie godziny znowu spóźniony, ale cóż, no live trzeba zrobić, nie? Odnośnie Salwadoru warto dodać, że trwają tam okropne, ogromne protesty anty-B T C, Bukele obecnie porównywane jest tam do poprzednich dyktatorów. No, pewnie będą, znaczy już były te protesty, widzieliśmy to i ankiety pokazują, że dużo jest przeciwne, ale cóż. Czy jakiś skok ze spadochronu w Dubaju? Nie, będę skakał na wiosnę w Polsce, także... Czy widziałeś ten skaner meta? Jarku, a czy ty oglądasz moje filmy? Na cholerę ja te materiały oglądam. Znaczy robię. Zobacz, nawet jakbyś tu zobaczył, tu, to co to jest jak nie skaner Metahero? Ach, jakieś słabsze nerwy ostatnio mam po prostu. Dopiero dołączyłem, co się stało z Weju, że poszło tak do góry. Nie mam pojęcia, co to jest za projekt. O, Eski Army pozdrawia. Pozdrawiam newsy jutro. <laughs> Ale powiedzcie, że, że ten materiał wczorajszy był dobry, nie? Ja jak chcieliśmy to nagrać, to płakałem ze śmiechu, nie? Pytanie do ciebie, czy znaleźć tam taki projekt, który zrobił na tobie takie wrażenie, że już wiesz, że w niego wchodzisz, jeżeli tak, to jaki? Eee, nie, nie, akurat wiecie co, no na krypto byłem w sumie i rozmawiałem z tymi projektami, które widzieliście. Dzisiaj postaram się jeszcze z paroma porozmawiać, natomiast no nie znalazłem jakiegoś takiego projektu wow, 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 że już jest, wiecie, gotowy produkt, ale są jeszcze nieogłoszeni nigdzie prawie, także nie ma głosu? Halo, halo? Jest głos, co ty gadasz? Kamil, zapytaj C Z, gdzie jest moje trzysta baniek. Zapytam się, gdzie jest moje czterysta baniek. Czy czapkę dla Majka już kupiłem? Nie, nie kupiłem. Dlaczego nie podchodzi ci token Hero? Nie podchodzi mi... Token mnie nie obchodzi, nie obchodzi mi zastosowanie tego tokena, poza tym zmieniły tam się dość mocno zasady ostatnio. No i to też jest słabe, no ale cóż. Rynek zweryfikował pokazanie, że tak powiem, prawdziwego produktu, z tego co widziałem. Sziszę zapalić na nerwy? Nie, no, trochę słońca i będzie dobrze. Będzie opalenizna? No dzisiaj byłem półtorej godziny na plaży. Poleżałem sobie, pokąpałem się trochę w, w, w wodzie i tyle, nie? Ale tutaj się nie da wytrzymać na zewnątrz. To każdy, to jest, to jest trochę miasto zombie, nie? Że przelatujecie od jednego hotelu do drugiego, z jednego budynku do drugiego taksówką, bo po prostu na zewnątrz jest za ciepło, nie?
Czy myślisz, że wyjście z altów do Bitcoina jest teraz dobrym pomysłem? Myślę, że to było dobrym pomysłem parę tysięcy dolarów temu na Bitcoinie. Teraz jak Bitcoin przebija A T H, to myślę, że kapitał może zacząć szybko uciekać do, do altów właśnie. Czy zauważyłeś, że stanowisko S K miało jakieś wyjątkowe zainteresowanie podczas targów? Powiem wam, że dużo stanowisk miało bardzo duże zainteresowanie. S K, no przy S K jak ja byłem tam przez jakiś czas, nie wiem, pół godziny dziennie tam dosłownie spędzałem, nie więcej raczej. To było bardzo duże za-, zainteresowanie. Wszyscy, cała ekipa zmęczona, ludzi było po prostu dużo, w kolejkach stali, żeby z kimś porozmawiać odnośnie, odnośnie projektu, także no jest, jest zainteresowanie. Tam inwestują również szejkowie, czy też inni, bo to kosmiczne kwoty są. Są szejkowie, są inwestorzy z funduszy różnych, z różnego rodzaju projektów krypto też innych. Są tam osoby, które szukają kapitału, są tam osoby, które posiadają kapitał i tam całkiem duży, więc, więc fajnie, nie? Luksusowe fury opuszczone widziałeś? Nie, tutaj w centrum tego nie ma. Czy widziałeś nowe A T H na Bitcoinie w Japonii? No akurat nie sprawdziłem tego wykresu. Wykres z Zimbabwe sprawdzałem, ale z Japonii nie. Ja tak serio nie widziałem. Tam ropa w kranie płynie, mają kasę. No mają kasę, mają kasę, to, to widać. No ale paliwko tanie. sześćdziesiąt procent tańsze niż w Polsce, czy nawet więcej, więc... Czy jeździłeś już na nartach? Nie jeździłem, aczkolwiek widziałem tą galerię, gdzie jest stok narciarski w środku. Tak, w środku galerii handlowej jest stok narciarski. <laughs> No, albo lodowisko jest w innej, także... <clears throat> C O B D T E jest w Dubaju, podpisuje partnerstwo. Okej. Dobra. Na uspokojenie nerwów ja z podziękowaniem zamiast pretensji dzięki za Synapse. Proszę bardzo. Czy wybierasz się na Burj Khalifa? Już byłem na Burj Khalifa. Już byłem i w Dubai Mall, i Burj Khalifa, także... Kiedy uciekać do altcoinów? No poczekaj na przebicie A T H. Zobacz, jak dominacja na Bitcoinie będzie spadała. Jak spada, to znaczy, że kapitał wychodzi do altów i wtedy, nie? Kiedy Krypto Silesia? Krypto Silesia jest dwudziestego dziewiątego października w Katowicach. Informacje znajdziesz na moim Facebooku Encyklopedia Kryptowalut. Tam masz <clears throat> link do wydarzenia. Tylko niech was za dużo nie będzie, nie? Naprawdę, bo ja się obawiam, że, że się nie zmieścimy, chociaż i tak będzie ponad dwieście miejsc. <laughs> Ale już organizuję większe sale, jakby faktycznie was taki tłum przyszedł, nie? Na Litwie też jest stok narciarski w hali, ale fakt przy czterdziestu stopniach na zewnątrz, no nie przy, przy, przy czterdziestu. Czy wybierasz się na premierę Dziewczyn z Dubaju? Nie wybieram się. Czy nadal jesteś w I M Akademii? A czy ja kiedyś byłem w tej akademii? Nie byłem nigdy. Słyszałem o tym, wiem co to jest, bo googlowałem sobie to kiedyś, ale nigdy tam nie byłem.
Jak myślisz, wejdzie kapitał od szejków? Pomidor. Tyle mogę powiedzieć. Ja już bym wolał zdjęcie z jakimś fajnym Lambo zamiast C Z. Lambo przynajmniej ładne. No, pff. Twoja sprawa, nie? Lambo widziałem nie jedno tutaj, więc... No, Arku, jeżeli to był komentarz odnośnie ilości ludzi, która, która ma być na spotkaniu, to tak, tak. No. Mam nadzieję, że nie będziecie stać. Dobra, tyle z mojej strony. Lecę kręcić dalej, ubieram się, przebieram, no bo nie będę w takiej koszulce tam szedł. No i postaram się znowu dzisiaj wieczorem, chyba że gdzieś wyjdę, wrzucić wam relację, a jak nie, no to wpadnie ona po prostu jutro rano. Także dzięki bardzo serdecznie za dzisiaj. Łapki w górę naprawdę pomagają, komentarze pozytywne też, żeby mieć energię na to, żeby tutaj latać i to ogarniać dla was wszystko. No i widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!